Słyszałeś już o funduszach europejskich, ale nadal nie wiesz, jak z nich skorzystać? Pieniądze na rozwój firmy, kurs lub szkolenie pomagające rozwinąć Twoje kompetencje? Odpowiedź na wszystkie pytania znajdziesz w punktach informacyjnych Funduszy Europejskich. Nasi specjaliści wyjaśnią Ci, jak przygotować dokumenty, wypełnić poprawnie wniosek, jakie są zasady korzystania z pomocy i jak się później z niej rozliczyć. Pamiętaj, spotkania, szkolenia, jak i same informacje, to wszystko otrzymasz bezpłatnie. Wsparcie specjalistów uzyskasz w dowolnym miejscu w Polsce, w dogodnym terminie na spotkaniach online, mobilnych punktach informacyjnych lub podczas konsultacji indywidualnych. Główne i lokalne punkty informacyjne znajdują się w całej Polsce. Dowiedz się więcej z PIFE. Skorzystaj z funduszy europejskich już dziś.